Ta gra to jest nowy horror na Robloxie. Ja wraz z moją dziewczyną postanowiliśmy zagrać ją i otworzyć kebaba. Zasada jest jedna. Jeżeli zobaczysz coś podejrzanego, nie możesz wydać kebab. My dzisiaj zobaczymy, czy ta gra, która powoli zaczyna trendować, jest naprawdę straszna. Shawarma Kiosk Anomalies. Mrówka, słyszałem, że w tej grze są noce. Chcemy przeżyć 99 nocy w tej grze?
<laughs> Nie, ja myślę, że ledwo przeżyjemy jedną i to będzie wystarczająco, tak szczerze.
Okej, jesteśmy. O, to ty!
Czekaj, bo ja widzę kotka za śmietnikiem.
Moi drodzy, to miejsce to będzie nasz kebab.
Jest w tej grze sprint, to znaczy, że jest źle.
Musimy zacząć od jakichś podstaw. Włącz grill. Widzowie, tu też jest telewizor, z to co ja się dowiedziałem. I mamy zasady, uwaga. Na nocnej zmianie musimy zachować spokój i przestrzegać zasad. Słyszałaś, Ania?
No.
Jeśli uśmiechnięty klient przyjdzie, daj mu napój gazowany. Dobra, zasady nie są ważne w tej grze, okej? Ania myśli, że ona jest normalna? Ty, ona ma, zobacz, ona ma jakieś po bokach takie dziwne. Ej, idę zobaczyć na kamery, bo na kamerach też podobno...
Co, że ma biodra?
Nie no, ja myślę, że ona jest podejrzana. Musimy ocenić, czy każdy klient stara jest podejrzany.
Sprawdzam ją.
Nie no, ona mi wygląda na dziwną, widzowie.
Ale co jest z nią nie tak? No ma sukienkę, ma buty, mówiła, że spóźnia się do pracy.
Dobra, to rób lawasza. Ja bym powiedział, że nie. Potnij mięso, a ja wezmę pitę.
To się tnie mięso?
No, musisz uzupełnić mięso. I widzowie, tak naprawdę ta gra to jest symulator robienia kebaba, tylko że horrorowy, bo mogą was naprawdę spotkać dziwne rzeczy.
Ja nie wiem, jak to się bierze to mięso. Mnie nikt nie przygotował do tej pracy.
I moi drodzy, o 2:00 w nocy przyjedzie kurier, czy tam jakiś inspektor. I zobaczcie, jest napisane, w każdy piątek około 2:00 nad ranem przyjedzie samochód bez kierowcy, to jest kontrola.
Jak forgot something? Czegoś zapomniałam.
No, kola, kola.
Aha.
Co?
Nie wiem. Już nie patrzę. <laughs> Ja się boję.
<laughs> Czemu się wystraszyłaś?
No bo tak, ona tak nic nie odpowiedziała, nie wiem.
Patrzcie w ogóle, widzowie, to, tu jest TV, tu jest TV.
Następnego klienta ty obsługujesz. Ja popatrzę.
Definitywnie, spojrzę na kamery. Nie, normalnie na kamerach. Okej, widzowie, na kamerach się nic nie dzieje, więc zafundujmy jej kebaba. Czemu się boisz? Chodź poskleję jej kebaba.
Ale to ty miałeś obsługiwać tego klienta.
No dobra, dobra, tego ja obsługuję, następnego ty obsługujesz. <laughs> Skoro ten jest bezpieczny, mogę go obsłużyć.
<laughs> Nie. Ej, to jest okropne. Ja tak nie lubię takich gierek, bo to jest takie, że wiesz, nie wiesz nawet czego się spodziewać.
Widzowie, jak będzie tutaj dużo łapek w górę, przeżyję tu cały tydzień w tej grze, obiecuję to. Zostawcie dla naszego duo łapę w górę. Ania, pokaż, jak bardzo chcesz, żeby widzowie zostawili łapkę.
Łapeczka w górę.
Bardzo bym prosił, napiszcie również komentarz, byle jaki to może być komentarz, byle długi, byle film leciał. Pa co idzie, ty, baba idzie jakaś.
No właśnie ja odwracam się. Widzowie, mój content z mojej perspektywy to będzie patrzenie w ścianę przez 50% odcinka. Zamykaj okno, zamykaj okno.
Nie no, a ona sobie idzie, normalna kobiecinka. Nie no, jest okej, no stara babka. Obsługujesz ty ją teraz.
Czemu? Ja nie chcę. Ej, dlaczego nie mamy sosu mieszanego, tylko mamy tylko czosnkowy?
No bo to jest biedna szwarma, prawda?
O! Jezusie!
Ania klientce naszej zagrał telefon. Co się dzieje?
Ja już płaczę, już płaczę.
O Boże, to będzie przepiękny film.
Zamykaj lodówkę, prąd tracisz. <laughs> Patrzcie, jak on wygląda, jakiś taki zielony klocek.
Jak ty wyglądasz? Ja wyglądam jak DzikPlus. DzikPlus in real life, widzowie.
Jak zobaczycie kiedyś kogoś, kto tak wygląda, to znaczy, że to jest dzik.
Ty, poczekaj.
Wow!
Ej, ona tańczy! Czekaj, czekaj, zobacz na kamerach, co się dzieje. Ej, myślisz, że z nią coś jest nie tak? Ej, dobra, obsługujemy ją czy nie?
Ja mam inne chyba tłumaczenie tego. Rób, rób jej teraz ty.
Nie, ja pierdzielę, zamykam drzwi, pozdro, nie, nie chcemy. Nie, bo ona tańczy, ona się nie tańczy w kebabie.
Bo co, bo ktoś ma dobry humor, to mu zamykasz okno?
Kamera bezpieczeństwa, mam się czuć bezpiecznie, nie czuję.
Aha. No i mówiłam!
No dobra, to jest na mnie. To był błąd, okej? To, widzowie, to jest inspektor.
Dobra, nie, ten nie dostaje.
Ja już sprawdzam. Nie, na kamerach okej. Nie no, jak na moje on jest okej, on jest okej.
Widziałeś kiedyś klienta, który dziwnie wygląda na kamerach?
Tak.
Okej.
Ale czekaj, zobaczymy, czy inspektor się zezłości.
Powiedział, że napierdzieliśmy do kebaba.
No i co?
Jezus, nie otwieraj tak drzwi bez ostrzeżenia!
O, z nią coś jest nie tak, widzowie. Ania, czy mamy zniżkę na, nie wiem, dla pięknych blondynek?
Na co? Nie.
Ej, dobra. Nara!
Czemu?
Widzowie, widzieliście? Stały dwie. No dwie stały, zobacz, zobacz na kamerach.
Gdzie? No ja widzę jedną.
Co? Ej, dosłownie były dwie.
O! Puka ktoś!
Słyszysz? Puka ktoś, co jest?
Nie otwieraj!
Na kamerach jest czysto, co jest? Otwieram.
Nie!
Otwieram! O, ktoś przyszedł. Dwie szawarmy. Sprawdź kamery.
Nie, nie, ja już nie chcę w to grać. O!
Co?
Wybombaj go, wybombaj go, wybombaj go, wybombaj!
Co? O, ze starym na plecach! Co? O, kurcze, fajka! Ej, ja już jestem trochę obsrany.
Bo ja nie czuję się tu bezpiecznie.
Nie, spokojnie, Ania, jesteśmy w budce z kebabem.
Ej, my jesteśmy tu dopiero 10 minut.
Ja obsłużę następnego klienta, widzowie. Ta gra, szczerze? Fajna.
Sprawdzam go. A, jest zwykły, normalny.
Ta, no, obsłużysz go?
No, pewnie. Jasne, nie ma problemu.
Ja zobaczę na kamery, a ty obsługuj. Nie, on jest normalny, obserwuję go na kamerach, widzowie, on jest normalny.
No teraz już mam trochę wątpliwości po tym pukaniu. Ja już nikomu nie ufam od wtedy, kiedy ten paszczur wyskoczył na mnie z lodówki.
No i tam z lodówki, na lodówce był. Ale nie, widzowie, też się obsrałem totalnie.
To powinniśmy mieć, nie wiem, jakiś kij baseballowy albo coś.
Ja zobaczę, co tam grają.
O, idzie Karate Kid! O, zostaw mi to!
A czy on jest anomalią? Czekaj, sprawdzę kamery. A co on wali karate jakieś? Widzowie, nie wiem, czy to jest anomalia?
Nie, chyba nie. Z tyłu też nic nie ma. Dawaj, obsługuj.
Sportowy kebab dla sportowego pierka.
Zatrudnimy go w tym kebabie, będzie nas bronił.
To jest nasz ochroniarz. Poczekaj, idę do niego.
Nie! Ja zamykam drzwi za tobą.
Dzień dobry, rozmowa o pracę. Potrzebujemy ochroniarza do budki z kebabem. Oho, widzowie, z kebabem osiągnął prawdziwy szczyt siły. O!
Co?
Co to było?
Co?
Nie widziałeś tego?
No nie!
Bez grilla, bez czosnku, czekaj, ja sprawdzę go. Rób już kebab.
A co to znaczy bez grilla?
No to znaczy, że jest git. Ja wyłączę ci grill, jak chcesz. A zrobię.
A! Jest na oknie! Siedzi na oknie! Zamknij okno!
A, nie, siedziała już na oknie, spokojnie, to wcześniej dlatego ja krzykłem.
Aha!
Co? Ja to widzowie nie widzę. No. Poczekaj, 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 poczekaj. Kamery, kamery, kamery. Wizja nocna. Nie, no ja mu daję to kebaba.
Nie wiem.
Widzowie, ja tak sprawdzam, czy ten inspektor tutaj nie wychodzi, bo jak wychodzi, to znaczy, że popełniliśmy błąd.
I to jest okropne.
A teraz będziemy mówić dla siebie w kebabie tak. Pomocniczko kebab. Ja odpalam grilla i będziemy robić kebaba. Więc sprawdź kamery.
Kebab na cienkim pan.
Jedna shawarma, już, już.
Ona tańczy na Night Vision tańczy!
Nara! Nie ma, zakaz tańca. Do widzenia od kebab.
O, o.
Czy ty zamknąłeś okno? Zapamięta to. Ja ci tu ukroję kebaba zara. Weź już placka. To szkoda, że placków nie da się przygotować.
Co weź już placka? Chcesz nieświeżego kebaba przyjmować, podawać klientom?
Ja idę z nim pogadać na zewnątrz, wiesz?
No co ty sobie żartujesz chyba? Zamykaj drzwi!
Ja idę mu spojrzeć na glacę. Dobra, wydaje się normalny.
Ej, mięso tnij, bo nie ma mięsa.
Dobra, tnę mięso, tnę mięso, tnę mięso. O, ding, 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 ding. Dawaj, dawaj, roluj, roluj, roluj. Ale dobra, to jest tak szybkie robienie kebaba.
Dla mnie bardziej podejrzane jest to, że pada śnieg i jest noc, a oni wszyscy są tak skąpo ubrani.
Tak, tak, tak. Oni wszyscy są anomaliami, widzowie.
A co jak to my jesteśmy anomalią?
Ty nie masz twarzy, stara.
Ty też nie?
Zamykamy jej, zamykamy jej.
Czemu?
No anomalia.
A co z nią jest nie tak?
No zobacz na kamerach, stara.
O, okej.
Ej, dobrze nam idzie na razie, widzowie. Ej, zaraz druga będziemy musieli wyjść i nie będziemy mogli się patrzeć.
O kurde.
To jest anomalia. Nie obsługujemy dziada.
Zamykaj go.
Czekaj, no czekam na kasę aż da. Co to za prowadzenie kebaba? Pach! To jest, widzowie, anomalia, definitywnie. Obsługujemy tylko sprawnie chodzących ludzi. To się już dowiedzieliśmy z tego filmu. O, puka nam ktoś. Oho, oho, oho!
Co?
Widzieliście to? Nie, gdzie to jest? Gdzieś tutaj?
Co było?
Widziałem anomalię na kamerze, ale się obsrałem już trochę.
Ej, bo jest 1:55.
Zaraz przyjedzie w auto. Kto to jest?
Ej, jest na szybie, jest na szybie!
Jest na szybie?
<laughs> Tak.
On wydaje się normalny chyba.
Ja idę, patrzę się na szybę i zamykam oczy, dobra?
Rób szybko, bo zaraz mamy wóz inspektora. Ja robię, ja robię, ja robię, robię. Widzowie, o 2:00 w nocy przyjedzie samochód bez kierowcy. Musimy to przejść.
Ale o co tam chodzi, bo musisz mi wytłumaczyć.
No w zasadach pisze tak. W każdy piątek około przyjedzie drugi nad ranem, przyjedzie samochód bez kierowcy. Rób kebaby, ja będę tłumaczył. To jest kontrola. Natychmiast wyjść przez tylne drzwi. Nigdy nie patrz na stoisko shawarma podczas inspekcji. Ty, drugiemu rób.
Nie, już. Druga!
Aha, a to musimy poczekać, jak przyjedzie auto. Co? Co tu się dzieje? Czemu mnie takie rzeczy? Auto, wychodź, wychodź, szybko. Nie patrz się, nie odwracaj się, nie odwracaj się, nie odwracaj się.
Jezus.
Dobra, wchodzimy do szawarmy. Nie, jeszcze nie chyba.
Weź! Odjechał.
Teraz.
Weź, ej, wyskoczył na mnie z kebaba. Weź, ej, nie, ja naprawdę będę miała paranoję, ja nie zamówię nigdy kebaba po tej grze.
Ej, właśnie, widzowie. Ciekawe, jak bardzo ta gra wpłynie na zamówienia w kebabie. Sprawdź go.
No, sprawdzam. Okej, zamykaj, nie widać go na kamerach w Night Vision.
Dobra, zamykam. Dobra, idzie to dobrze.
Póki co, jak na to, że poza tym, że wyskakują na mnie te wielkie paszczury co 5 sekund, to jest ogólnie spoko.
No, to jest okej.
Klienci nie są źli. Boję się, że za którymś razem to otworzymy i po prostu jakby tak, no.
Ktoś będzie tu stał. A on nie był tu przed chwilą?
Nie.
Soda, soda i ten. On chce sodę. Dobra, to ja biorę sodę, ty rób kebab.
Muszę czekać, aż będzie placek. Jezus, te auta przejeżdżające mnie przestraszają.
Ogólnie też było coś o jakimś mięsie, które do nas będzie mówić, moi drodzy.
O kliencie bez twarzy jeszcze chyba, nie?
Przynajmniej nie zepsułeś.
Jezus, myślałam, że paszczur znowu, a to tylko kebab się kręci.
Ja wyłączę przełącznik grilla. Dobra, idzie nam idealnie, tak szczerze.
Ej, nie jest dopiero trzecia zaraz.
A my musimy pracować do 7. Sprawdzam ci ją. Rób już kebab.
No nie mogę robić, dopóki ona nie powie. Jedna.
Nie, jest git.
Okej.
Poczekaj, wychodzę do niej, ja wychodzę. Zobaczę jej z tyłu głowy. Nie, jest okej.
Proszę, zamykaj drzwi za sobą tylko, bo ja się czuję niebezpiecznie w otwartej <laughs> przestrzeni tutaj w tym kebabie. Ej, coraz więcej śniegu jest na ziemi.
Co to było?
Jest pod blatem! Ja go mam dalej!
Nie ma.
Robię taktykę na zasłonięcie oczu.
Nie, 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 nie. Ona wygląda dziwnie. Nie przecinaj go na pół. Mam tylko jedną rękę, żeby go trzymać. Dobra, zamykamy ją, co? No chyba, że zamknęliśmy komuś budkę z kebabem, kto serio nie ma ręki.
Jezus. A!
Oho, ale wyszedł, wyszedł.
Oj.
To znaczy, że zrobiliśmy źle.
Jezus, ej nie. Zdyskryminowaliśmy panią bez ręki.
Ej, dobra, musimy się wziąć w garść. Nie możemy popadać na takich łatwych tych.
Bo ten czas leci za wolno. No czekaj, patrzę na kamery.
O.
Oj, zamykaj, bo dwie baby.
Dobra, poczekaj, skasuję ją pieniądz.
350.
Poproszę 350. Do widzenia. Zobaczmy, co tam się na kamerach dzieje.
Dawno nikt nam nie pukał w drzwi.
Ej, nie otwieraj, nie otwieraj, jedna została.
Tak?
Nie wiem, co jest grane, ale jedna została. Czekaj, sprawdzę jeszcze raz. Dobra, nie ma jej już. Ty, on nie był tu?
Nie, chyba.
Był, pracował w pobliskiej stacji, był. Co z nim?
No nic, na kamerach nic nie ma.
Ej, jeżeli to będzie błąd, że dajemy tej samej osobie kebaba, to mi będzie smutno. Ja bym przyszedł na dwa kebaby, jakbym pracował na pobliskiej stacji.
To nie lepiej, żebyś na stacji zrobił sobie hot doga?
Jeden kebab dla pan. W zimny, piękny poranek? No, w sumie trzecia. Chyba git. No, inspektor się nie ruszył. Co? Ale on, widzowie, wystaje tutaj. A może to są dwie bliźniaczki? Dobra, nie są dwie bliźniaczki. Widziałem, jak się...
No.
Czy mogę pomóc w kebab? No coś z nim jest definitywnie nie tak. Dla nas dwóch. Dzielą się wszystkim.
O wow.
Ja, dobra, nara. I dobra, fajna jest ta gra, widzowie.
Zamykaj tą lodówkę!
No i się wietrzy, bo tu w kebab jest gorąco od grilla.
No jak klient tam wyłączony.
Ten gość też trzyma lodówkę. Ty gościu, odejdź.
Nie, bo mnie przestraszasz mnie tym, że jest otwarta lodówka, bo ja twierdzę, że to jest anomalia.
Nie. Poczekaj. O nie, to jest anomalia. To musi być anomalia, widzowie. Moje dzieci już jadły, ale ja pominąłem. Nie potrafię gotować po tym dniu. Zobaczcie, co się z twarzą dzieje. Nara! Pach!
W naszym kebabie mam wrażenie, że robi się tak jakoś coraz bardziej czerwono.
Zobaczmy. Co to oznacza? Czemu czerwono w kebabie?
No tak jakoś czerwono.
Może dlatego, że jest czwarta już.
Przerażająca jest ta gra, naprawdę, widzowie.
Musimy obsłużyć jeszcze 4 kebaby, musimy ukręcić.
Skąd wiesz?
No bo piszę. <laughs> To jest anomalia.
Ma chyba kogoś w worku.
Ma w worku kogoś definitywnie. Nie ma. Nie ma dzisiaj jedzenia dla Świętego Mikołaja.
No i dostaniesz rózgę.
Brak obsługi dla Świętego Mikołaja. A co możemy zrobić z tą kasą w sumie?
Nie wiem. O, idzie gentleman.
Znowu, znowu on, znowu on.
Był? Nie był w garniturze.
Czekaj, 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 czekaj.
Czemu tak stoi bokiem?
Nie wiem, idę zobaczyć na zewnątrz. On coś ukrywa chyba przed nami.
Nie, jest widzowie normalny.
Sprawdź jeszcze raz na kamerach. Dla pewności.
No sprawdzam, sprawdzam. Czek. Aaaa! Co to jest? Dobra, nie robimy mu żarcia.
Co miał?
Nie wiem, coś mi wyskoczyło na twarz. Akurat chciałem się podrapać. Teraz już mnie to nie straszy, ale wejdź se na kamery.
Nie.
Rób kolejnego, ja sprawdzam. Pojawił się jakiś kot.
O!
Że co? Co? Czemu? Czemu włączyłaś?
Przepraszam, misklika zrobiłam!
Klient, więc w ten sposób potraktujesz mnie, mam nadzieję, że...
Ej, serio, miskliknęłam. Chciałam kliknąć w kamerę.
Czemu to zrobiłaś? Ja sprawdzam, czy inspektor...
Ale ona i tak wyglądała dziwnie, nie ufam jej.
Idzie jakiś gość. Ej, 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 nie otwieramy mu, nie otwieramy mu. Czekaj, czekaj, czekaj. Jeśli uśmiechnięty klient przyjdzie, daj mu napój gazowany. O, puka do nas. Nie otwieramy mu. Ty, albo może mu trzeba otworzyć, bo nikt inny nie przyjdzie.
Boję się!
No dobra! Przestań, przestań krzyczeć i być bezużyteczna, Ania! No dobra, chyba serio trzeba otworzyć. No nie, jest to anomalia. Przyszedł do nas widzowie Michael Myers.
Tak sądzisz?
Oho. Ej, idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas, idzie na zaplecze i gaś światło, gaś światło, gaś światła! Aaaa! O cholera, to koniec? Zgasiłem światła.
Ej, bo on ten! Chyba albo wyszedł bardziej trochę.
O Jezus Maria, co my zrobiliśmy źle?
Nie wiem.
Co myślisz, że... Ej, z tym kotem pewnie. Dobra, kolejna osoba.
On już tu był!
Shawarma i soda. Sprawdzam kamery. Widzę, że grasz wieczorem odważnie, he? W każdej chwili mogę wyłączyć twój internet, nie wierzysz? Sprawdź. O, odłączono cię od gry. O, zabawne. I co my robimy z tym, że gość wie, że to jest ten?
Chyba jest anomalią.
Ty, ale zobacz na jego twarz.
No, był już taki chłop.
Ale z taką twarzą?
Czemu zgasisz światło?
Czekaj, wychodzę. Cholera, nie wiem. Myślisz, że to anomalia?
No nie wiem, wyskoczył nam okienko na twarz.
Dobra, zróbmy mu kebab, zróbmy mu kebab.
No to na twoją odpowiedzialność.
Dobra, musimy wydać tego kebaba.
Wydajesz kebaba chłopowi, który <laughs> odciął ci internet.
Hej, dziękuję, ale zrobiłeś to nie tak. Hej, o nie! Czyli jednak inspektor, o nie.
No nie. Ej.
Mamy trzech klientów, dobra, teraz robimy bezbłędnie. Skup się, skup się, skup się. Nie zamawiam nic, ale lubię cię, więc dam ci radę. Jeśli masz wystarczające pieniądze, możesz wykupić inspektora z dołu właśnie w tej ikonce. Do zobaczenia później. Jakiś ziomek nam pomaga.
Ej!
Zgasło?
Tak!
Ej, co jest grane? Ej, nie wiem.
Co się dzieje?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Albo jak mogę tę ikonkę użyć?
Nie wiem jaką ikonkę!
Nie, to on się zaświecił sklepik taki. Pokaż anomalia. A patrz, ile mamy tych. Przywołaj anomalia. Wewnętrzna kontrola. Wymazuje wszystkie błędy, które popełniłeś, tak jakby się nic nie stało. Dobra, kupuję to. Właśnie użyłem. Nie ma inspektora! Git. A i teraz pewnie nocna wizja nam się przyda.
Gdzie to jest?
Nie wiem.
Czemu? Co się dzieje? Ej, jestem przerażona tak szczerze tym faktem, co tu się dzieje. No dobra, no wykupiłeś inspektora, super. Ale dlaczego mruga światło i dlaczego wszystko...
Nie, czemu nie możemy wyjść? Może tam się gra jakoś zbugowała? Wow, widzowie, ej, napiszcie, o co chodzi. Totalnie nie wiemy.
Wydaje mi się, że na tym etapie już jakby oboje kupiliśmy coś ze sklepu, więc chyba powinno być wszystko git i powinien przyjść klient, ale po prostu nic nie przychodzi, nie możemy wyjść ani nic.
Jezus Maria, nigdy nie wiedziałem, że ktoś mi będzie kebaba atakował. Na który nawet nie jest mój.
Czemu cały czas jest jakaś straszna muzyka?
Poczekaj, poczekaj, podczas mgły coś było powiedziane. Że chyba tak, nie wychodzi pod żadnym pozorem, no. Ej, zobacz, ludzie jacyś wiszą.
Oj, zamknij to!
Na pewno?
Tak!
Sprawdzam, co się dzieje tam. Widzowie, dobra, bo my już nie obsługujemy klientów.
No właśnie jest Tragedia jest.
Czy ja otwieram znowu? Znowu są ludzie jacyś.
Nie wychodź pod żadnym pozorem, nie wychodź.
Tak jest, tak jest, tak jest. Zaraz nam się shift skończy, a musimy jeszcze 3 kebaby już kleić. O, patrz! Skończyło się.
Ej, nie, naprawdę, bo ta gra zaczęła być już na tyle chaotyczna, że ja już nie wiem, czy mam być przerażona.
O, idzie ktoś.
On jest anomalią.
Nie obsługujemy go.
On jest <laughs> anomalią.
Cholera, widzowie, nie wiem, nie wiem. Ta gra tak ryje głowę.
To jest najgorsze, że jesteśmy na takim etapie, że nie wiemy, czy coś powinno działać tak, jak działa.
Dobra, ja nie otwieram, za długo to czeka już. Co chcesz, ziomek? Czemu nie idziesz? Zamknąłem ci przed twarzą.
Ej, ale jest napisane, że if a smiling, czy jeśli przyjdzie uśmiechający się, to mamy dać mu sodę.
Aha. Aha, zapomniałem o tym, musimy mu dać sodę, no. Dobra, biorę, biorę i daję mu sodę. Daj soda. Okej, dostałem. I musimy umieścić to pod ladą. Nie możemy to otwierać. Mięso, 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 mięso. Jeśli mięso nas słyszy... Aaaa! No przecież zacząłem czytać instrukcję!
Wyłącz grilla. I było napisane wyjdź.
No. Wychodzę, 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 chodź. Widzowie, nie wiem, co się stało, totalnie się gra pobugowała chyba.
Nie, no mięso może...
O! Chodź, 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 chodź!
Jezus Maria, no!
To jest tak chaotyczna gra! To jest tak tiktokowa gra! Wow, tiktokowe świry! Czekaj, bez twarzy, nie, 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 bez twarzy, bez twarzy. Poczekaj.
Nie patrzeć mu w twarz i go obsłużyć.
Dobra, ja go obsługuję.
Ja, dobra, ja nie patrzę mu w twarz.
Nie, no nie patrz mu, nie patrz.
Dobra, ja robię placka.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Nie patrzę, nie patrzę. Dałam mu.
Okej, dobra, mamy to.
Poszedł sobie.
Dobra, sprawdzam kamery po nim. Git, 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 git. A czemu mieliśmy go obsłużyć akurat?
Nie wiem. Ho!
Co to było? Wychodzę. Wychodź, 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 wychodź. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Dobra, to wychodzimy po prostu. Okej, nie ma już, nie ma, jest okej. Jezus Maria, widzowie, jakieś non-stop anomalie mamy na sobie. O Boże, bieg, patrz, patrz na gościa. Aha, no dobra, zobaczymy, widzowie, co powie. On nie ma żadnych pieniędzy. Jeden za darmo, umieram z głodu, zapłacę ci za to następnym razem, przysięgam.
No jest po prostu pijany niby.
Co robimy?
Chyba. No nie wygląda, jakby był zły, ale też z drugiej strony dawać mu za darmo <laughs> kebaba.
Ja mu zrobił kebaba.
No to bądź dobrym człowiekiem, zrób mu kebaba.
Ukrój mięsa.
Nie ma problemu, dopóki nie będzie się na mnie odzywać.
Dobra, zobaczmy, co teraz się stanie, jak dam mu kebaba. Wyrazy gratulacji, twój dzień pracy dobiegł do końca, możesz wrócić do domu. Przeszliśmy tą grę?
To znaczy, że możemy wrócić do domu, bo zostało nam, żeby jeszcze obsłużyć dwóch klientów.
Poczekaj, ja idę zobaczyć na zewnątrz. Aha, okej.
Chyba przeżyliśmy kebaba.
Chyba przetrwaliśmy jeden dzień w kebabie. Niestabilna zmiana, odblokowano osiągnięcie. Większość zamówień była dobra, kilka błędów, nic poważnego, ale tym razem szumy nie ustały. Kiedy spojrzysz na swoje odblaski w oknie, zobaczysz, że ktoś nosi swój uniform. Transmisja zakończona. Stan niestabilny. Dziękuję bardzo, to było ciężkie. Zostaw łapkę, a przejdę wszystkie zakończenia. A jeżeli chcesz, żeby mrówka ze mną to robiła, ta piękna, uśmiechnięta, tutaj rudowłosa dziewoja, to zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. Pozdro.
Nie jedz się kebaba.